Zapraszam na czwartą część pogadanki o świętym Łukaszu Wojno-Jasienieckim, arcybiskupie i profesorze medycyny. Pod koniec stycznia 26 roku, powracając z zesłania w kraju krasnojarskim, o którym mówiliśmy ostatnio, wjeżdżał do miasta z ciężkim sercem, bowiem mimo kilkuletniej obecności wiedział, z czym przyjdzie mu się zmierzyć. Przepełniała go energia i chęć działania, czekał na tę chwilę prawie 3 lata. Kim był? Był zagorzałym i bezkompromisowym obrońcą ortodoksji, walczącym o kanoniczną czystość rosyjskiego kościoła prawosławnego. Wiązało się to z różnymi rozłamami w łonie rosyjskiej cerkwi, wywoływanymi, popieranymi przez władze komunistyczne. Był również fenomenalnie utalentowanym lekarzem, ogarniętym chęcią rzucenia się w wir niesienia pomocy potrzebującym, chcącym nadrobić stracone na zesłaniu lata. Był również wykładowcą uniwersyteckim, pragnącym podzielić się swym doświadczeniem z młodszymi kolegami. Był ojcem, którego czwórka dorastających dzieci pozostała w Taszkencie pod opieką oddanej im Sofii Siergiejewnej, w końcu obywatelem, do którego nowa władza już raz straciła zaufanie. Która życiowa rola miała okazać się dlań najtrudniejszą? Odpowiedź na to pytanie przyniosły najbliższe lata. Zamieszkał w Taszkencie, powrócił do starych obowiązków, ale uwikłany w spory cerkiewne, wywoływane i sterowane, jak mówiliśmy, przez władzę, ostatecznie opadłszy z sił, złożył podanie o przejście w stan spoczynku jako biskup. Teraz zajmował się już tylko medycyną, ale nadal pozostawał zbyt ważną figurą, by tak po prostu o nim zapomniano. Nadszedł złowieszczy rok 1930. Rozpoczęła go brutalna nagonka w mediach. Drukowane były rezolucje rad robotników i chłopów domagających się zamykania cerkwi i przekształcenia ich w noclegownie bądź kluby. Przedstawiciele klasy pracującej głośno oświadczali, iż nie chcą opium dla narodu. Odżegnywali się też od niego niektórzy duchowni, którzy zdejmowali sutanny. Bezczeszczone były relikwie, a uczestniczące w tym procederze komisje miały na celu udowadnianie oszustw duchowieństwa. Eskalacja nagonki nastąpiła na początku lutego 30 roku, gdy papież Pius XI potępił aresztowania hierarchów, zamykanie świątyń i prześladowania wierzących, pisząc 2 lutego do kardynała Bazylego Pompili, wikariusza generalnego w Rzymie, cytuję: W czasie ostatnich świąt Bożego Narodzenia nie tylko zostały zamknięte setki świątyń, spalone całe masy obrazów, zmuszono do pracy wszystkich robotników i uczniów w szkołach i zniesiono świętowanie niedziel, lecz posunięto się tak daleko, by zmusić robotników fabrycznych, mężczyzn i kobiety do podpisania deklaracji stwierdzającej ich formalną apostazję i nienawiść do Boga pod groźbą, że zostaną im odebrane ich karty na chleb, ubranie i mieszkanie. Oprócz tego we wszystkich miastach i wielu wioskach zorganizowano haniebne widowiska karnawałowe. Widziano przejeżdżające platformy, na których zgromadzona gawiedź, ubrana w szaty liturgiczne, szydziła i pluła na krzyż i na wielkich samochodach ciężarowych obwożono duże choiny, na których wisiały powieszone za szyję manekiny przedstawiające biskupów katolickich i prawosławnych. To musiało rozdrażnić władzę radziecką, która w odpowiedzi na takie słowa przystąpiła do prześladowań duchowieństwa ze zdwojoną siłą.
Główny działacz antyreligijny Związku Radzieckiego Jarosławski ogłosił, że połowa cerkwi w ZSRR została już zamknięta. Ten proces prześladowania duchowieństwa i zamykania cerkwi dotarł również do Taszkentu i dotknął samego Wojno-Jasienieckiego. Pierścień wokół władyki Łukasza zaczął się zacieśniać. Aresztowanie, jak się wydaje, było tylko kwestią czasu. Święty wyznawca czuł, że kolejne zesłanie na północ będzie dla niego oznaczać wyrok śmierci. Szalejąca nagonka i wieści o kolejnych masowych zesłaniach, życie w napięciu, w oczekiwaniu na aresztowanie, poczucie bezradności i nerwowego wyczerpania, to wszystko musiało powodować u władyki stan determinacji i pragnienie ostatecznego rozwiązania tego dramatu. Nieszczęść dopełniła wiosenna decyzja władz o zniszczeniu ostatniej czynnej, wiernej patriarsze cerkwi w Taszkencie, świętego Sergiusza. Jak wspominał władyka, tego już wytrzymać nie mógł. Zbliżał się dzień zamknięcia świątyni. Biskup był zdeterminowany. W dzień planowanej akcji chciał odsłużyć ostatnią boską liturgię, po czym zgromadziwszy na środku cerkwi drewniane przedmioty i stanąwszy w arcypasterskim płaszczu, na ich szczycie oblać wszystko benzyną i podpalić, w nadziei, że jego śmierć powstrzyma wrogów religii. Ostatecznie nie doszło do takiej tragedii. Nastał dzień 6 maja, według nowego stylu, dzień pamięci świętego męczennika Jerzego Zwycięzcy, gdy po raz ostatni władyka modlił się na boskiej liturgii. Nagle podczas czytania Ewangelii do głowy przyszła mu myśl: tego samego dnia wieczorem zostanę aresztowany. Tak też się stało, a cerkiew zniszczyli, gdy byłem już w więzieniu, czytamy w autobiografii. Po pełnym napięcia męczącym wyczekiwaniu nastąpiło w końcu spodziewane rozwiązanie. Wieczorem 6 maja 30 roku zaczęła się walka o sprawiedliwość, o dobre imię, a potem, kiedy władyka poznał prawdziwe motywy swych prześladowców, zrozumiał, że gra toczy się o życie. Uwięziony hierarcha miał świadomość tego, że zarzuty były tylko pretekstem do usunięcia go z miasta, dlatego do prostolinijnych i jasnych zeznań składanych podczas przesłuchań dołączył jeszcze jedno oświadczenie. Cytuję: proszę przyjąć do wiadomości, że zupełnie nie wierzę w powagę stawianych mi zarzutów. Za przyczynę mego aresztowania posłużyła moja odpowiedź udzielona jednemu z kolegów profesorów podczas jego ostatniej wizyty u mnie. Wspomniana odpowiedź dotyczyła, jak się wydaje, kwestii zamieszczonych w memuarach. Na przesłuchaniach szybko się przekonałem, że chcą na mnie wymóc wyrzeczenie się godności duchowej. Łukasz się nie poddawał. Jak się później okazało, miał przed sobą prawie rok pobytu w areszcie. Prześledźmy te etapy. Zostaje aresztowany 6 maja 30 roku. Następnie przebywa w ciężkich warunkach, które mimo opinii znanych terapeutów i oficjalnego zaświadczenia lekarskiego o bardzo złym stanie zdrowia, skleroza aorty, znaczna niewydolność serca, nie ulegają złagodzeniu. Na domiar złego wydawało się, że władze czyniły wysiłki, by dodatkowo je zaostrzyć. Próby przekazania ojcu przez córkę Jelenę niezbędnych środków nasercowych spełzły na niczym, a prośby samego władyki o pozwolenie na dostarczenie kilku książek naukowych pozostały bez odpowiedzi.
Jeden ze śledczych nazwiskiem Pleszanow 6 lipca sporządził akt oskarżenia. Prawdopodobnie na skutek omdlenia i późniejszego osłabienia władyka nie wysłuchał oskarżenia do końca. Po kilku dniach sytuacja się powtórzyła, lecz tym razem święty Łukasz znalazł w sobie siły, by wysłuchać aktu oskarżenia do końca i złożyć pod nim podpis. Cytuję: oskarżenie odczytano mi 13 lipca 30 roku. Nie przyznaję się do winy. Po kilku godzinach trafił ponownie do więziennego szpitala z ostrą niewydolnością serca. Przewidując swój los, w międzyczasie wysłał kilka podań, w nadziei, że mogą choć w małym stopniu wpłynąć na przebieg i finał sprawy. Długo czekał na odpowiedź, ale odpowiedzi niestety nie było. Autor listów jeszcze nie wiedział, że już przed napisaniem pierwszego z nich zapadł wyrok wydany zaocznie w dniu 15 maja 1931 roku przez trójkę NKWD, która, cytuję, postanowiła obywatela Wojno Walentyna Feliksowicza wysłać do kraju północnego na okres 3 lat, licząc od dnia 6 maja 30 roku. Odpowiedzi na podania nie nadeszły. Władyka zaczął tracić jakąkolwiek nadzieję i chwycił się rozpaczliwej formy protestu, jedynej, jaka jeszcze mu pozostała, głodówki. Pierwszą z nich, niepełną głodówkę, rozpoczął 27 listopada 30 roku i utrzymywał 40 dni. Władyka prowadził ją jako wyraz protestu przeciwko ignorowaniu jego podań, próśb i listów do różnych instancji. Dodatkowym ciężarem było to, iż wciąż nie wiedział, co konkretnie było powodem tak długiego aresztowania. Ponieważ ten akt nie zrobił na śledczych większego wrażenia, władyka podjął decyzję o pełnej głodówce, którą rozpoczął 6 stycznia 1931 roku. Śledczemu napisał: od rana 6 stycznia zaprzestałem przyjmowania pokarmów. Wcześniej 40 dni nie jadłem obiadów i bardzo osłabłem, żywiąc się prawie wyłącznie chlebem i herbatą. Wasze życzenie mojej śmierci rychło się spełni. 7 stycznia 1931 roku. W tym czasie stan więźnia pogorszył się. Wojno wykazywał silne objawy niewydolności serca, a w ostatnich dniach tygodniowej głodówki zaczął wymiotować krwią. Ponieważ nie był zwykłym więźniem, 13 stycznia 1931 roku zastosowano wobec niego typowy i jakże przewrotny zabieg reżimowego więziennictwa. Cytuję. Proszę pozwolić, że się przedstawię. Nie znacie mnie, powiedział, wchodząc do gabinetu lekarza więziennego, dokąd odniesiono osłabionego władykę jakiś człowiek. Jestem zastępcą naczelnika GPU w Azji Środkowej, a więc, jak możemy ustalić, towarzysz Karucki. Bardzo liczymy się z waszą dużą podwójną popularnością sławnego chirurga i biskupa. W żaden sposób nie możemy pozwolić na kontynuację waszej głodówki. Daję wam słowo honoru działacza politycznego, że zostaniecie uwolnieni, jeśli tylko ją przerwiecie. Czemu milczycie? Nie wierzycie mi? Wiecie, że jestem chrześcijaninem, a prawo Chrystusowe nakazuje nam, byśmy o nikim źle nie myśleli. Dobrze, uwierzę wam. Władyka sporządził oświadczenie następującej treści. Cytuję: z dniem 13 stycznia kończę głodówkę. Jeśli rankiem 16 stycznia nie zostanę uwolniony, tego samego dnia głodówkę ponawiam.
Przez 2-3 dni władyka otrzymywał obfite paczki od swych dzieci, ale potem odmówił ich przyjmowania. Decyzji ojca nie znała Jelena, która po 16 stycznia wciąż przynosiła wartościowe paczki. Nie trafiają one do władyki, lecz stały się łakomym kąskiem dla czekistów. Władyka napisał protest przeciwko, cytuję, niegodnemu oszustwu, które co dnia spotyka moją córkę. Nie zwracają jej kosztownych paczek, które przynosi mi co dzień, lecz składają ją do Cekhausu z powodu mojej odmowy ich przyjmowania. Biskup odmówił ich przyjmowania i wznowił głodówkę, ponieważ, jak wspomina, oczywiście nie uwolnili mnie, mimo słowa honoru działacza politycznego. Ten dramat również trwał 7 dni. Z początku śledczy próbuje wymóc na aresztowanym okazanie skruchy i przyznanie się do winy. Władyka skutecznie opierał się tym próbom i 20 stycznia sporządził oświadczenie. Aby wam udowodnić, że moja głodówka nie jest walką z wami, lecz skrajną formą samoobrony człowieka, którego męczycie 8,5 miesiąca, nie mówiąc do końca, czego ode mnie chcecie, zgadzam się raz jeszcze zawiesić głodówkę. Jednak ponieważ obietnica, którą złożył mi towarzysz Karucki, nie została spełniona, zmuszony jestem postawić warunek. Głodówkę zakończę tylko w tym przypadku, gdy powiadomicie mnie o godzinie, w której do mnie przyjdziecie i obiecacie w pełni wyjaśnić moją sytuację i wasze żądania. Śledczy zwlekali z odpowiedzią. Powtórny głodowy protest trwał już szósty dzień. Każdy z nich, i władyka, i śledczy, wiedzieli, co dzieje się z człowiekiem po kilku, kilkunastu dniach głodówki. Ponownie padają obietnice szybkiego zakończenia śledztwa, więc święty Łukasz sporządza stosowne oświadczenie. Oświadczam, iż przerywam głodówkę od godziny 5 dnia 23 stycznia. Niestety również tym razem zakończyło się na obietnicach i oszukano władykę po raz kolejny. W lutym przeszedł kilka kryzysów spowodowanych niewydolnością serca i zaczął przeczuwać najgorsze – śmierć. W dniu 20 lutego 1931 roku poprosił pisemnie naczelnika tajnego Wydziału Taszkenckiego OGPU, Bermana, cytuję, o przybycie w celu wyjaśnienia niecierpiącej zwłoki kwestii. Jeden ze śledczych na wydane jeszcze tego samego dnia polecenie Bermana zaszedł do celi. W trakcie krótkiej rozmowy okazało się, że aresztant, przeczuwając swą rychłą śmierć, prosi o spełnienie jego ostatnich próśb, między innymi porady prawnika, który mógłby pomóc w sporządzeniu testamentu. Sięgając w tym miejscu do pamiętników władyki, można odnaleźć tam jedną intrygującą informację. Otóż, wspominając jedną z głodówek, hierarcha kończy opis słowami, cytuję: Zgodziłem się przerwać głodówkę. Wtedy zakomunikowali mi, że powinienem jechać do miasta Kotłas. Mniej więcej po tygodniu zostałem wysłany do Samary. Kotłas, a więc kierunek Archangielsk. Władyka pisze w autobiografii. Mniej więcej po tygodniu zostałem wysłany w konwoju i jechałem w wagonie aresztanckim do Samary, gdzie pozostawili nas w więzieniu około tygodnia. W Moskwie przesiadka do innego aresztanckiego wagonu i dalsza droga na północny wschód do odległego o 1000 kilometrów miasta Kotłas w towarzystwie głodnych, na dobę kawałek chleba i jeden surowy śledź na dwóch, współwięźniów i mnóstwa wszy. Kotłas, nazwa miasta nie mówi wiele, a powinna, choćby z tego względu, że oszczędny w słowach autor autobiografii, święty Łukasz, opisowi przybycia i epizodowi krótkotrwałego pobytu w pobliżu tego miasta poświęcił 11 rozbudowanych zdań, przy czym zawierają one nie tyle losy naszego bohatera, co jego obserwacje i opis okolicy.
Przyglądając się warunkom panującym w mieście w latach 30., można śmiało stwierdzić, że przybycie biskupa Łukasza w okolice miasta oznaczało dlań pewną śmierć. W autobiografii pada nazwa obozu, w którym na krótko zatrzymano Wojno-Jasienieckiego – Makaricha. Władyka widzi to miejsce jako obóz składający się z 200 baraków, postawionych bezpośrednio na gołej ziemi z dwoma rzędami podwójnych piętrowych prycz. Nasz zesłaniec był bardzo oszczędny w słowach, spróbujmy to nadrobić. Obozowe baraki w punkcie Makaricha zbudowano w roku 30, a więc na krótko przed przybyciem świętego Łukasza. Władyka, opierając się na jego wspomnieniach, pamiętał je bardzo dokładnie. W każdym z nich mieściło się 180 do 250 osób. Wymiary obiektu wynosiły długość 15 metrów, szerokość 6. Przyjmując 200 jako zaniżoną średnią liczbę więźniów, otrzymujemy mniej niż pół metra kwadratowego na osobę. Prycz z pewnością nie starczało dla wszystkich, ponieważ więźniowie wspominali, cytuję, ludzie żyli wypatrywaniem, kiedy zwolni się miejsce na pryczy. W każdym baraku były po 4 narożne piece, a czasem tylko 2. Po drewno wysyłano traktorowe sanie zaprzężone w 7 zesłańców, którzy chcąc przyciągnąć 10 metrów drewna, musieli je ciągnąć 12 kilometrów w jedną stronę i drugie tyle, by powrócić z ładunkiem. Temperatura wraz z nastaniem chłodów, mimo ciągłego palenia w piecach, nie podnosiła się ponad 4 stopnie, więc matki, a kobiet i dzieci było tam wyjątkowo dużo, starały się podnosić swe pociechy jak najwyżej na górne prycze. Tam z kolei zbierały żniwo trujące opary. Kiedy wiosną topił się leżący na ziemi pod pryczami śnieg, klepisko zmieniało się w błoto. Przybywający do Makarychy żyli nadzieją na krótkotrwały pobyt w tym, cytuję, punkcie przesyłowym, za jaki go uważano, bo na pierwszy rzut oka właśnie takie sprawiał wrażenie. Przekonani o takiej krótkotrwałości pobytu więźniowie pewnego razu nawet prosili o przyjazd komisji, adresując podania do ówczesnych decydentów Stalina, Woroszyłowa, Mołotowa i Kalinina. Cytuję, dobry gospodarz swoje zwierzęta chowa lepiej, a u nas od dołu woda, z góry w oczy sypie się piasek. Dachy były wykonane z sosnowej gałęzi pokrytych darnią i uzupełnianych piaskiem. Nigdy nie zdejmujemy ubrań ani butów, chleba brakuje, wydzielają tylko 300 gramów, wrzątku w ogóle nie ma, więc jeśli potrwa to jeszcze jeden miesiąc, to zupełnie nas mało zostanie. Ludzie umierają, wynosimy po 30 trumien na dzień. Nasz adres: miasto Kotłas, Makaricha, barak numer 47. W ciągu półtora miesiąca jakieś 1600 osób zagrzebaliśmy. Cała piątka dzieci zachorowała na szkarlatynę. Pochowali wszystkich pięcioro w ciągu tygodnia. Co dzień matka chodziła na cmentarz. W ciągu jednego tylko tygodnia kwietnia 30 roku pochowaliśmy 3000, przeważnie dzieci. W kwietniu 30 roku, a więc na półtora roku przed przyjazdem świętego Łukasza, przybyła na miejsce państwowa komisja, stwierdziła, co następuje. Cytuję. Na skraju Kotłasu jest siedlisko Makaricha. Jest tam obóz. Zgromadzonych jest tam ponad 10 tysięcy ludzi. Przez półtora miesiąca 1600 trupów. Ludzie mrą jak muchy, chowają bez trumien, nie ma drewna, nie ma gwoździ. Stan baraków jest taki, że w warunkach tamtejszego klimatu nie nadawałyby się nawet na pomieszczenia dla bydła. Władyka w swych wspomnieniach zawiera opis jednej z charakterystycznych wysyłek na kolejny, ostateczny już chyba etap. Kiedyś rankiem byłem świadkiem tego, jak na centralny plac obozowy zegnali 200 więźniów i po ich rejestracji pognali wszystkich na barki, które pociągnął niewielki parowiec po rzece Wyczegdzie, wpadającej niedaleko Kotłasu do północnej Dwiny.
Płynąca po pustkowiu Wyczegda wije się między drzemiącymi niezamieszkałymi lasami i jak się później dowiedziałem, wszyscy wysłani na barkach zostali wysadzeni w dzikim lesie, kilka dziesiątków wiorst od Kotłasu, dali im topory i piły i przykazali budować sobie chatki. Nie wiem, co było z nimi dalej. Ale Sołżenicyn wiedział, cytuję, sam przewóz na takiej barce był nie transportem, lecz śmiercią na raty. W dodatku prawie ich już nie karmili, a wyrzuciwszy do tundry przestawali żywić zupełnie. Zostawiali ich, by umierali sam na sam z naturą. Przeżywali silni mężczyźni, w gruncie rzeczy tylko ci byli w lesie potrzebni. Później, po odbyciu kary, mogli tam pozostać, zakładając nowe rodziny, mieszając się z okoliczną ludnością, wnosząc powiew nowej kultury, zwyczajów, zaradności niemieckiej, polskiej, ukraińskiej. Prócz Rosjan trafiali tam masowo po aneksji zachodniej Ukrainy i Białorusi w 1939 roku Polacy, a rok później mieszkający na Krymie i Powołżu Niemcy. Wielu zostawało, bo przecież i tak nie mieli dokąd wrócić. Było to na tyle powszechne zjawisko, że do dziś potomkowie tych ludzi stanowią dużą część mieszkańców miasta, zachowując swe tradycje, zwyczaje, język. Władykę mógł czekać ten sam los, ale miał wiele szczęścia. Po pierwsze, święty Łukasz przybył do Makarichy zapewne na przełomie lata i jesieni 1931 roku, a więc baraki nie były aż tak przeludnione. Nie musiał też w obozie zimować. W dodatku nie pozostał bezimiennym więźniem. Władze wiedziały, kim jest i do czego może się przydać. Można było zagłodzić poetę, robotnika, chłopa, filozofa, ba, nawet inżyniera, ale lekarz, w dodatku z takim nazwiskiem, mógł się okazać potrzebny w każdej chwili i nie tylko więźniom, lecz również mieszkańcom i włodarzom miasta. Dlatego, jak pisał nasz zesłaniec, szybko przenieśli mnie z Makarichy do Kotłasu i zaproponowali przyjmowanie chorych w przychodni, a nieco później ponownie przenieśli już jako chirurga do kotłaskiego szpitala. Nie trwało to jednak długo. Po krótkim okresie pracy w szpitalu otrzymał nakaz wyjazdu do odległego o ponad 600 km Archangielska, do którego dotarł parowcem kursującym po Dźwinie. Pierwszy rok pobytu w Archangielsku nie był dla władyki Łukasza łatwy. W pamiętniku czytamy: doświadczałem sporych problemów w kwestii mieszkania i byłem prawie bezdomny. Zatrudniono go w dużej przychodni, ale nie był to jego żywioł. Drugie pół dnia spędzał w pobliskim szpitalu, służąc po cichu swą wiedzą kolegom, konsultując ciężkie przypadki. Czasem, gdy w pobliżu nie było naczalstwa, pozwalano mu nawet asystować podczas zabiegu. Sam jednak jako zesłaniec nie miał prawa operować w szpitalu. Było to tym bardziej męczące, że podczas pracy w ambulatorium zdarzało się widzieć świętemu profesorowi kobiety niedostatecznie radykalnie operowane z powodu raka piersi. Jak powiadają Rosjanie, nie zdzierżyła dusza poety i pewnego razu, gdy przyjmował chorą, u której stwierdził tę przypadłość, zdecydował się na zabieg w ambulatorium, gdyż nie chciał, by podzieliła tragiczny los zbyt zachowawczo operowanych kobiet. Zabieg się udał, ale nie spodobało się to niektórym miejscowym medykom, więc poskarżyli się naczalstwu. Naczelnik obwodowego Wydziału Zdrowia okazał się trzeźwo myślącym człowiekiem.
No i cóż, operacja przebiegła pomyślnie, chora pozostała przy życiu, nie ma żadnych komplikacji. Cóż więc, czego jeszcze trzeba? Mimo wszystko władyka Łukasz nie uzyskał pozwolenia na operację. Może dzięki temu miał więcej czasu na uzupełnienie swego rękopisu zarysów chirurgii septycznej. Okres archangielski, mimo opisanych trudności, to jeden z najspokojniejszych etapów w życiu zawodowym naszego bohatera. Miał możliwość przyjmowania chorych, ale nie z taką intensywnością, na jaką byłoby go stać. Niestety nie był to koniec przykrych niespodzianek. Jak wspomina władyka, mieszkając w Archangielsku zauważyłem u siebie twardy, pagórkowaty guz, wzbudzający podejrzenia raka i zgłosiłem to naczelnikowi tajnego wydziału, prosząc o pozwolenie wyjazdu do Moskwy. Posłał do Moskwy zapytanie i po 2 tygodniach przyszło pozwolenie na wyjazd na operację, lecz nie do Moskwy, ale do Leningradu. Byłem tym zdziwiony, ale przyjąłem skierowanie do Leningradu jako drogę wskazaną mi przez Boga. Tam został operowany, guz na szczęście okazał się łagodny. Po powrocie z Leningradu do Archangielska na kilka miesięcy przed majem 1933 roku władykę czekała kolejna niespodzianka. Dość szybko, jak sam to określił, wezwano go do Moskwy i to nie do byle kogo, lecz do samego specjalnego pełnomocnika kolegium GPU, który po przyjeździe zesłańca do stolicy przez 3 tygodnie, dzień w dzień, rozpracowywał przeciwnika, prowadząc z nim długie rozmowy. Ponieważ jacyś, cytuję, tępi durnie sądzili władykę w Taszkencie, jemu, to jest pełnomocnikowi, powierzono ponowne rozpatrzenie sprawy. Z relacji władyki widać, że funkcjonariusz uderzał w najczulszy punkt zesłańca. W autobiografii świętego Łukasza czytamy, cytuję: W jego mowie było dużo pochlebstw i na wszelkie sposoby mnie wychwalał. Tak daleko posunięty cynizm musiał być szczególnie przykrym sposobem obłaskawienia skazanego na zapomnienie wysokiej klasy uczonego chirurga, przykrym i perfidnym, ponieważ dotykającym jednej z najbardziej intymnych sfer życia człowieka, jego marzeń i pragnień. Dręczenie kuszącymi obietnicami i żerowanie na emocjach udręczonego hierarchy potwierdza tylko okrucieństwo i przebiegłość pełnomocnika. Władyka wspomina, że właśnie wówczas obiecał mu, cytuję, kierowanie katedrą chirurgii w Moskwie. Czyżby jego najśmielsze marzenia miały się spełnić? Chyba nie mogło być dla władyki Łukasza propozycji bardziej kuszącej i bolesnej zarazem. Miał już 55-6 lat. Zdawał sobie sprawę, że jego najlepsze lata jako aktywnego chirurga powoli odchodzą w przeszłość, a bagaż doświadczeń, wiedza i specyficzny osobisty stosunek do chorego nie zostaną wykorzystane przez dręczonych ogromnymi dylematami kolegów lekarzy skazanych na własne, niestety nie zawsze skuteczne, poszukiwania rozwiązań stawianych im przez każdy kolejny ciężki przypadek. Tylko że te przypadki to byli ludzie. Pod wpływem obietnic pełnomocnika GPU Wojno zaczął marzyć, że okazja do przekazania tej wiedzy, przedstawiania swej filozofii leczenia, głęboko humanitarnego podejścia do człowieka znajduje się w zasięgu ręki. Ile dobra może przynieść przyjęcie tej wymarzonej propozycji, ile więcej wiedzy lekarzom, ileż mniej cierpienia przyniesie to chorym, ilu niepotrzebnym śmierciom zapobiegnie. Wystarczyło tylko podać swą prawicę specjalnemu pełnomocnikowi na zgodę, przestać się boczyć i przystąpić do pracy. Do pracy, która była jego powołaniem, silniejszym niż powołanie arcypasterskie, choć z perspektywy czasu, znając krymskie perypetie władyki Łukasza, można powiedzieć, że właśnie miłość do człowieka realizowana w pracy chirurga ostatecznie okazała się przejawem powołania do służby Bogu.
Ale władyka w roku 33, udręczony dylematem, przesłuchiwany przez 3 tygodnie, karmiony dzień w dzień cukierkowymi komplementami, jeszcze tego nie rozumiał. Pozostawał tylko jeden warunek. Musiał zdjąć z siebie sutannę. Po raz kolejny hierarcha został postawiony twarzą w twarz z nową rzeczywistością, z systemem, któremu przeszkadzało to, że wybitny uczony, człowiek z takim autorytetem wciąż obstaje przy swoim, że nie złamały go dotychczasowe zesłania i więzienia, ani tragiczny los jego współbraci w wierze i dramaty własnych dzieci. Ta bohaterska przeszłość została wystawiona na najwyższą próbę. Nowa władza już wiedziała, że dotychczas władyka okazał się niezłomnym przeciwnikiem. Popróbowano więc z innej strony, wystawiając go na niespodziewaną i wymarzoną wręcz pokusę. Niestety władyka nie zwrócił na to wystarczającej uwagi, nie wykazał się wystarczającą czujnością. Jak sam wspomina, niezauważalnie dla mnie pełne miodu mowy specjalnego pełnomocnika zatruwały jadem moje serce i przydarzyło mi się największe nieszczęście i ogromny grzech, ponieważ sporządziłem takie oświadczenie. Cytuję: jako hierarcha nie wykonuję swej posługi i pozostaję w stanie spoczynku. W obecnych warunkach nie uważam za możliwe kontynuowanie posługi i dlatego jeśli moja godność duchowna nie jest ku temu przeszkodą, pragnąłbym otrzymać możliwość pracy w dziedzinie chirurgii, jednak godności biskupa nigdy się nie zrzeknę. Znając już nieco styl i charakter biskupa Łukasza, wydaje się, że oświadczenie miało zawierać następujące przesłanie. Nie jestem urzędującym biskupem i nie wygląda, by miało się to zmienić. Pozostaję w stanie spoczynku. Jeśli wam to nie przeszkadza, bardzo was proszę, pozwólcie mi pracować jako chirurgowi. Mam ważne zadanie do wykonania, ale Boga się nie wyrzeknę, biskupem pozostanę. A z perspektywy kolejnych 25 lat to oświadczenie nabiera jeszcze innego wydźwięku. Nie mogłem również wyrzec się chirurgii. Mimo dramatu profesora biskupa trzeba przyznać, że osiągnął zwycięstwo, a najlepszym na to dowodem był fakt, iż po tym oświadczeniu, zanim zdołał powrócić jako wolny człowiek do Moskwy, przedłużono mu okres zesłania w Archangielsku o kolejne 6 miesięcy, do listopada 1933 roku. Było to o tyle dziwne, że w ówczesnych warunkach wezwanie do stolicy na rozmowy ze specjalnym pełnomocnikiem oznaczało dla wzywanego przedterminowe zwolnienie, a więc mimo wszystko wygrał tę walkę. 3 tygodnie kuszenia i bolesnych dylematów zakończyły się dla specjalnego pełnomocnika fiaskiem. Jednak godności biskupa nigdy się nie wyrzeknę. Sam hierarcha nie oceniał tego zdarzenia w kategoriach zwycięstwa, wręcz przeciwnie, uświadomił sobie, jak niebezpiecznie dużo znaczy dla niego miłość do chirurgii, do nauki, do kształcenia nowych kadr, do chorego człowieka. Cena, jaką był gotów zapłacić, okazała się niebezpiecznie wysoka. I świadomość tego przygniotła go, wprowadzając niepokój i chaos do duszy świętego hierarchy. Poczuł się wewnętrznie przegrany. Coraz wyraźniej odczuwał, że stało się coś ważnego, coś, czego się nie spodziewał. Zaczął się bać własnego strachu, własnej słabości. Nie uląkł się nocnych aresztowań, więzień, przesłuchań, zesłań, spotykanych po drodze ludzkich dramatów, z których w dowolnej chwili każdy mógł się stać jego udziałem, niebezpieczeństw czyhających na dorastające dzieci. Zląkł się tego, że straci chirurgię, swoją pieśń, której nie może nie śpiewać. W końcu odpowiedział sobie na to pytanie. Zrozumiał, że wyrzeczenie się skalpela okazało się dla niego próbą ponad siły.
Nie znalazł w sobie aż tyle pokory. Znikł gdzieś dumny, władczy, wysoko noszący głowę, znający swą wartość i miejsce zwierzchnik przychodni, szpitala, wydziału, katedry, diecezji. Poczuł się zagubiony, stracił poczucie pewności, zaczął coraz bardziej chaotycznie poszukiwać jakiegokolwiek wyjścia z tej dramatycznej sytuacji. Wybrał medycynę i z każdym dniem utwierdzał się w przekonaniu, jeśli nie do słuszności, to przynajmniej potrzeby takiego wyboru. W dodatku już kilkakrotnie słyszał te słowa: zdejmij sutannę. Musiały władyce zapaść głęboko w pamięć, ponieważ raz już padły z ust starszego brata Władimira: zdejmij sutannę. I Pan Bóg błogosławi cię w następnych pokoleniach twych uczniów. Nieszczęsnej Rosji są potrzebni aż do bólu.